Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład Kto o Tobie ciągle myśli i zobaczmy, co karty pokażą. Jaka energia popłynie w Twoją stronę i informacje, podpowiedzi. Kto o Tobie ciągle myśli? Zapytajmy kart. Zapraszam do subskrypcji, kochani, do lajkowania, komentowania, bo to wspiera kanał, pozwala mi go rozwijać. Wdzięczna jestem Wam za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj pytanie. Kto o Tobie ciągle myśli? I zobaczmy, co pokaże nam się w rozkładzie. A może kto? Kto o Tobie ciągle myśli? Kto o Tobie ciągle myśli? Zobaczmy. Kochankowie. Mhm. Dziewiątka pentakli. Ogólna energia rozkładu. Siódemka pentakli i gwiazda. Karta przeznaczenia. Gwiazda też jest kartą wodnika. Mm. Dziewiątka pentakli. Zadowolony z życia singiel. Osoba, która wiele w życiu swoim już osiągnęła, jest zaangażowana w swoje życie zawodowe, karierę, stawia na siebie, na swój rozwój. Może czuć pustkę w swoim życiu, bo jednak to jest dziewiątka. Dziewiątka jest liczbą samotności, a siódemka jest liczbą losu. Czasem pokazuje zakręt życiowy. Moment, kiedy ktoś zastanawia się nad zmianami w swoim życiu, chciałby znaleźć dla siebie jakieś możliwości. Jest ciekawy, co jest za zakrętem, co, co się wydarzy, kiedy postawi na jakąś ważną decyzję i odważy się, podejmie ryzyko. Siódemka mówi, wszystko w życiu ma swój czas. Może to jest ten moment, kiedy ta osoba poczuła ochotę na zmiany, a gwiazda jest nadzieją na to, że wszystko może się tutaj zmienić na lepsze. W końcu to jest karta przeznaczenia. Jest to też karta motywacji, wewnętrznej siły do tego, żeby odważyć się, postawić na coś nowego, na nowy początek w swoim życiu. Jest to też karta adoratora. Może właśnie ktoś Ciebie postrzega w tych energiach i o Tobie ciągle myśli. Może w takim kontekście właśnie, że myśląc o Tobie i nie mogąc przestać, ma poczucie, że na przykład jesteście sobie przeznaczeni.
Księżyc ma w sobie mnóstwo tajemnic, takich mroków, różnych myśli. To są czasem sny, to są czasem um, takie niewyjaśnione różne zdarzenia synchroniczne. Um, Jest tutaj i tajemniczość, i niepewność, jest dużo tajemnicy um, i takiego zastanawiania się, um, co dalej. W księżycu jest y, znak ryb. Tutaj mamy wodnika. Ryby, one lubią pływać w iluzji, lubią marzyć, czują więcej niż inni. I tutaj może właśnie jest taka osoba, która jest rozmarzona w tą sferę uczuciową, właśnie traktuje w energiach <clears throat> jeszcze niespełnionego marzenia. Zobaczmy, co dalej. Śmierć, która się odwróciła, ale weźmy śmierć na razie w pozycji prostej. To jest karta potrzeby zmiany w swoim życiu. Może właśnie dlatego się odwróciła ta śmierć, bo brak uczucia u tej osoby, brak zaangażowania w relację partnerską, uczuciową może sprawiać, że mimo, że osiągnęła bardzo dużo, to może odwrócona śmierć mówić o takim poczuciu jednak zastoju. Nie do końca ta osoba czuje się spełniona w swoim życiu i teraz potrzebuje zmiany. To jest karta transformacji. Może ta karta mówić, że bez miłości ta osoba czuje, że wszystko stanęło w miejscu w jej życiu i ma nadzieję, że to jest sytuacja przejściowa, że wszystko tutaj się uda jeszcze zmienić. Jednak ma też świadomość tego, że będzie to wymagało pewnego procesu, przemiany wielu rzeczy w życiu. Tu może chodzić o odcięcie się od starych problem, problemów, może jeszcze rozliczenie się z tym, co było, z jakąś przeszłością, która jest może nie do końca jeszcze rozwiązana. Jakieś sprawy z przeszłości mogą się za tą osobą ciągnąć. Ale mamy kartę świat, czyli otwartość na zmiany i nadzieja, że uda się wejść w relację, uda się właśnie przeprowadzić tą transformację i otworzyć się na ten ostatni, dziesiąty denar, czyli spełnienie w relacji z drugą osobą.
Świat. To jest karta podróży. Może mówić ta karta, że wasze drogi właśnie w czasie podróży się skrzyżowały. Gdzieś na wakacjach albo w, jakim, w czasie jakiegoś wyjazdu. Mieliście okazję się poznać. Może teraz utrzymujecie nawet mm, relację na odległość i ta osoba patrzy na ciebie w kontekście możliwości spełnienia swojego marzenia. Tak jakby chciała właśnie rozwoju związku i przejście na kolejny, wyższy level, wyższy etap w waszej relacji, w energii większego zaangażowania. Tutaj chodzi o przekroczenie jakichś granic. Czy to są dosłowne granice, że odległość, która was dzieli, to są wręcz granice państw, czy chodzi o jakieś wyznania, przekroczenie granic związane z ujawnieniem jakichś swoich uczuć, które do tej pory ta osoba głęboko skrywała. Może sama siebie blokowała przed tym uczuciem, bo dziewiątka pentakli pokazuje, że w energii zadowolonego z życia singla całkiem fajnie sobie ta osoba funkcjonuje. Jednak to skrzyżowanie dróg mogło spowodować takie poczucie, że coś drgnęło w sercu. Ta siódemka jest liczbą losu. Tutaj mamy, kochani, siódemkę z mm, kart czasu. Mm, ta karta mówi, że tutaj decydują okoliczności. Może to być osoba, która nie zakładała w przyszłości, że wejdzie jeszcze w taką relację z przeznaczenia. Jednak mamy tutaj to koło fortuny i to, że pewnego rodzaju zdarzenia niezależne od nas czasem powodują, że podejmujemy jakieś działania, podejmujemy decyzje, które są dla nas samych zaskoczeniem, które mm, wynikają właśnie z takich głębokich potrzeb, głęboko skrywanych, nawet czasem przed samym sobą. Mamy króla mieczy, trygon powietrza, bliźnięta wagowodnik. To jest ta osoba i jego miecz prawdy.
Moment, kiedy sam sobie uświadomił, jak ważna jest dla niego wasza relacja, wasza znajomość, i już nie chce mm, tego w sobie blokować. Ten miecz to jest klucz do przyszłości. Poddanie się energii przeznaczenia. Król Mieczy pokazuje osobę, która ma trudne doświadczenia życiowe. To może być właśnie powód, dla którego może już ta osoba zakładała, że nigdy więcej relacji, ale tak jak wiemy, nigdy nie mów nigdy. W życiu decydują różne czynniki, różne okoliczności. Mają wpływ na to, jak my sami się zmieniamy i jak zmieniamy swoje postrzeganie różnych spraw, różnych aspektów życiowych i jak łatwo ym, różne okoliczności życiowe mogą sprawić, że ym, odważ-, odważamy się podjąć decyzje, które wcześniej mogły nam się wydawać ym, nie nasze, może głupie, może po prostu ym, takie wypierane, tak, potrzeby, tłumione potrzeby. Tutaj mamy w tym księżycu tłumione pragnienia, skrywane gdzieś głęboko, żeby nie dać się zranić ponownie, bo w tym księżycu mogą być lęki przed wejściem w relację, przed otworzeniem się na drugą osobę, przed ponownym pozwoleniem sobie na zaufanie komuś. Ten król mieczy jest wymowny, bo to jest właśnie energia osoby, która ma trudne doświadczenie ze sobą, trudną przeszłość. Może być rozwiedziona, a może być po prostu po trudnej relacji, może nawet świeżo. I mm, dlatego mm, tak trudno jest przekroczyć tą granicę i otworzyć swoje serce na nową miłość. W tym kontekście ta osoba ciągle myśli o tobie. I mamy asa pentakli, czyli jest tutaj gotowość na konkretną propozycję, właśnie na tego denara, który miałby uzupełnić tą pulę denarów. Dziesiąty denar, czyli gotowość na wejście w relację taką długoterminową, po to, żeby poczuć też właśnie tą energię spełnienia w relacji z drugą osobą, poczuć stabilizację, poczuć się znowu bezpiecznie w relacji, zaufać mm, Pozwolić sobie na podjęcie tego odpowiedzialnego kroku. <clears throat> Zacząć inwestować w związek, w relacje, budować taką swoją ostoję, dobrostan. As denarów to jest karta szczęściarza, tak prawdę powiedzieć, bo to jest dodatkowe wsparcie od wszechświata. To jest prezent, taka energia, która zachęca do działania, bo w tej karcie jest obietnica wymiernych korzyści. Jeżeli podejmiesz ten denar, zaryzykujesz, wykorzystasz możliwość, to karta pokazuje, że wszystko się fajnie poukłada, tak? Przyciągniesz do swojego życia dokładnie to, czego potrzebujesz. Tutaj jest uświadomienie sobie swoich potrzeb, ale też y, y, uświadomienie sobie, jak cenna jest dla tej osoby wasza znajomość. Tu jest właśnie ochota na to, żeby docenić tą waszą relację i pozwolić jej wystartować tak jakby w nowy etap, bo świat coś zamyka po to, jakiś etap, po to, żeby otworzyć całą przestrzeń nowych możliwości. I jedną z tych możliwości pokazuje um, As Pentakli. Asy to są początki. I koło fortuny, karta przeznaczenia, jak najbardziej, karmy, która wraca, ale koło fortuny w tym kontekście pokazuje y, zmianę na lepsze. Tak jakby to, co jest między wami, już tej osobie nie wystarcza i ona czuje tutaj, że to jest ten moment. Siódemka to jest karta sprawdzam, przyglądam się, oceniam, po to, żeby dać szansę na rozwój, znaleźć tą właściwą y, drogę, znaleźć ten właściwy y, denar, który sprawi, że relacja ruszy do przodu, bo z siódemki pentakli zrobi się ósemka, czyli jak najbardziej karta rozwoju, pracy nad relacją. Y, dziesiątka z Wielkich Arkan, koło fortuny, karta zmiany. Coś przemija y, po to, żeby pojawiło się coś nowego. Takie jest poczucie tutaj tej osoby rzeczywiście, że możecie być sobie przeznaczeni, bo mamy kartę przeznaczenia, kartę gwiazdy, a koło fortuny pokazuje ym, cykliczność w życiu i ym, szukanie tej nadziei, która, która jest pokazana w ym, gwieździe, tak naprawdę szukanie tej nadziei w jakimś chaosie, który ma miejsce w życiu u tej osoby, bo są i lęki, jest trudna przeszłość i tak jakby karty chciały pokazać, że troszkę okrężną drogą, nawet przez, y, która przechodzi przez świat, może gdzieś te drogi rzeczywiście skrzyżowały się w y, dziwnym, w dziwnych okolicznościach, y, w, gdzieś na, może nawet na drugim końcu świata. Y, Wszystko to sprawiło, że teraz to koło fortuny pokazuje gotowość na zmianę, na, na to, żeby z tego chaosu mm, zbudować nowy początek, dać szansę na rozwój tej relacji. I mamy szóstkę pentakli, czyli potrzebę wzajemności. Ta osoba liczy na to, że czujesz to samo, że odwzajemniasz mm, tą energię i otworzysz swoje serce na to wszystko, co ta osoba chce ci podarować. Liczy też na to, że dostanie wiele w zamian, bo to jest karta równowagi w dawaniu i braniu. Szóstka pentakli pokazuje potrzebę też zbudowania, odzyskania równowagi w swoim życiu. Może właśnie to wasze spotkanie zburzyło takie poczucie spokoju, które do tej pory ta osoba czuła w swoim życiu, bo w końcu to jest zadowolony z życia singiel. To wasze spotkanie trochę zaburzyło postrzeganie tego, co już udało się tej osobie osiągnąć. Zmieniła swoją listę priorytetów. Zaczęło jej zależeć na obecności drugiej osoby w życiu. I to są jakieś oczekiwania wobec ciebie. Ta osoba jest gotowa na to, żeby się otworzyć, na to uczucie i na rozwój waszej relacji. Ale potrzebny jest tutaj oczywiście przepływ energii, bo do tanga trzeba dwojga. Tutaj mm, jest potrzebne odwzajemnienie i mm, takie poczucie, że też jesteś gotowa na tą relację. Karta mówi, nie bój się dawać, nie bój się brać. Energia w świecie musi płynąć. Właśnie po to, żeby czuć tą odczuwać radość z otrzymywania, odczuwać radość z dawania. Jest tutaj potrzeba mm, zaryzykowania, złożenia propozycji Szóstka denarów jest kartą darów od losu. Jest też kartą prezentów, a z denarów jak najbardziej tutaj może być konkretnym prezentem skierowanym w Twoją stronę. Pytanie, czy Ciebie to, ta propozycja, czy ten prezent rzeczywiście ucieszy. Czy, czy, czy czujesz to samo i czy jesteś gotowa na to odwzajemnione, na to odwzajemnienie uczucia i gotowa na to, żeby wejść w ten nowy świat. Kochankowie. Kochankowie, karta mm, bliźniąt, znaku bliźniąt. Może też karta tutaj w tym kontekście przy tych dwóch kartach, przy karcie, karcie gwiazdy i koła fortuny, może mówić o bliźniaczych płomieniach. O tym, że no dwie połówki waszej duszy, jednej duszy spotkały się gdzieś na końcu świata i nie mogą teraz o sobie zapomnieć. Ta osoba ciągle o tobie myśli, bo jesteś jej bliźniaczym płomieniem. Gdziekolwiek teraz jesteś i jaka odległość was nie dzieli, ta osoba myśli o tobie, bo po prostu uzmysłowiła sobie, że jest gdzieś drugi bliźniaczy płomień i wie, że jesteś to ty. I teraz jest ten moment, kiedy szuka możliwości, żeby dać szansę na rozwój tej znajomości. Kochankowie, karta jak najbardziej rozwoju relacji i gotowości na to, żeby podejmować ważne decyzje. To jest karta trudnych decyzji, trudnych wyborów, ale szóstka to jest mm, punkt zwrotny w życiu u tej osoby. To jest właśnie moment, kiedy ta osoba może już nawet żyć bez ciebie nie może. Ciągle o tobie myśli, dostrzega w tobie wyjątkowość, wyjątkową energię, jakieś pokrewieństwo duchowe. Pojawiła się taka bliskość w energiach i nie ukrywajmy też olbrzymia pokusa, żeby sprawdzić, co to wszystko znaczy, bo tak naprawdę trochę ta osoba się pogubiła. Jest to dla niej nowe, może nawet budzi y, trochę lęk, y, ale karta może mówić, że śnisz się tej osobie po nocach.
I w związku z tym no nie dajesz, mm, myśl o tobie nie daje tej osobie spokoju, tak? I kochankowie pokazują takie romantyczne nastawienie do waszej y, znajomości. Może to jeszcze nie jest relacja, y, może tylko utrzymujecie kontakt na odległość, ale kochankowie pokazują, że jest szansa na wzmocnienie tej więzi, bo tu jest takie duże zauroczenie tobą i takie optymistyczne też patrzenie w przyszłość. Jest to trudny wybór, który jest zależny od okoliczności. Tutaj jakieś okoliczności z zewnątrz decydują o tym, że może nie jest tak prosto mm, zrealizować to pragnienie. Mogą być jakieś okoliczności, które sprawiają, że tu mamy tą siódemkę, czyli zatrzymanie. Ta osoba cały czas myśli, ale jeszcze jest przed tym decydującym wyborem, który jest w asie pentakli, który sprawi, że mm, spełnienie w relacji nastąpi w momencie, kiedy dacie szansę na ten start. Tutaj w kochankach mamy wybór z serca, nie z rozumu. I w kochankach jest też szukanie właśnie tej energii powo- z powołania. Macie na siebie olbrzymi wpływ, może nawet działacie na siebie z dużych odległości, bo w końcu to są bliźniacze płomienie. Nie da się łatwo zapomnieć, nie wiem, czy w ogóle można zapomnieć swój bliźniaczy płomień, kiedy człowiek sobie uświadomi, że ktoś taki gdzieś obok funkcjonuje, jest. I świat pokazuje, że rzeczywiście te wasze drogi miały szansę, okazję się skrzyżować. I teraz ta osoba ciągle o tobie myśli. Bardzo ciekawy ten rozkład, kochani. Rzeczywiście te energie i tutaj mm, te karty pokazujące taką, taki związek może właśnie z przeznaczenia nam się pojawił. Jeżeli spotkałaś, jeżeli rezonuje z tobą ten rozkład i rzeczywiście masz yy, na koncie takie spotkanie, o którym nie możesz zapomnieć, to może to jest informacja dla ciebie, że ta osoba też ciągle yy, o tobie myśli. Może nie ujawniła swoich uczuć prawdziwych do ciebie, Ukrywa jeszcze je, może sama przed sobą je trochę blokuje, bo ma tą energię mieczy w sobie. Ale ta siódemka pentakli pokazuje, że jest na najlepszej drodze do tego, żeby uwolnić się z tych blokad i dać szansę na to, żeby relacja rozwinęła się w takim kierunku, na jaki oboje tutaj tej relacji pozwolicie, tak? Bo to wy decydujecie, jakie granice zostaną tutaj przekroczone. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Zapraszam, kochani, na czytania prywatne, jeżeli takich potrzebujecie. Robię je w filmiku, w formie filmiku wysyłam na waszego maila. Piszcie do mnie swoje pytania na mojego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.